Halo, witam was w pierwszym odcinku w nowym roku z Heroesów, jak widać tutaj. Ale cicho, idealnie, dobra. Lecimy. Dobra, tego rekrutujemy. Oddajesz mu wszystko, lecimy. Tu nie się słychać, ale pewnie na nagraniu już jest głośno jakieś 500%. Tak jest zawsze. Pewnie będzie słychać samej Heroesa, ale mnie już nie będzie słychać, dobre. No tak, jesteśmy w 2020 roku. To chyba wiadomo. No i tak. Z Heroesów będę chyba... To zaraz chyba przedstawię moje plany na ten kanał. Bo chciałbym go jeszcze prowadzić. Przez jakiś czas. Długo. Więc tak, z Heroesów będzie trochę częściej wrzucany. Za tydzień bym chciał coś wrzucić. A z tych, no... Z Minecrafta to też za tydzień tak gdzieś. Możliwe, że z multiplayera albo tam z tych survivala. Tylko musiałem zacząć survival. Kolejna seria, już nawet nie pamiętam swoich serii, nie? GTA San Andreas to za tydzień albo za dwa się pojawią. Się pojawi film z tego. Bo straciłem zapis, muszę wszystko od nowa przechodzić, więc... A chęci na przechodzenie tego wszystkiego od nowa to raczej nie mam. Ale jak chcę nagrać, to jednak trzeba. Dobra, teraz targ kupujemy. Mam nadzieję, że tu będzie coś sensownego. Slow, ty masz coś... Pajacu, jakieś czary. Masz tę magiczną strzałę, no to... Mogę sobie zamienić, tylko błagam. Kurczę. Dobra, leczenie. To biorę. Leczenie. Cure po prostu biorę, dobra. Ty jedź do południa, a ty jedź tu. To są gobliny. Ty jedziesz tutaj w takim bądź razie. Nie, tutaj. No i tak, chyba muszę też wyjaśnić moją powód, dla której zrobiłem... Czemu to? Dobra, bo to muszę mieć. Powód, dla którego tak długo nie nagrywałem, to jest taki, chyba standardowy powód, że mi się po prostu najzwyczajniej w życiu nie chciało, nie miałem chęci. Byłem leniwy po prostu i... Ale to chyba taki jest taki jedyny powód, dla którego nie nagrywałem. Ale teraz już mi się chce bardziej. Czuję, że mam na to siłę. I będą znacznie częściej filmy. Przynajmniej taką mam nadzieję.
Dobra, kupimy teraz tych i rekrutujemy magów. Czary będą taniej kosztować. Dobra, teraz do tych goblinów, tylko chyba będę tego żałował, tak mi się wydaje. Bo te gobliny są szybkie, jak kojarzę. Tak, chyba z 5 szybkości mają albo 6. Albo nawet 7. Więc tak nie najlepiej trochę. Okej, cytadelę kupujemy. Żeby mieć jak najwięcej jednostek za tydzień i żeby móc tam nawalać już trochę jakoś. No i co? I natychmiast pójdę już w Kapitol. To jedziesz tutaj jednak. O, kryształ trzeba zabrać. O, straty jednak są. Ile mają szybkości? 5. Myślałem, że 6 albo 7 nawet. Dobra. Czekamy. Strzelacie. Wszyscy tu czekać. I bez strat. Łatwiutko. Ile tutaj medus jest? Nie, tego tym bardziej nie atakuje. A tych tutaj medus tym bardziej nie. Za dużo i tam jest. Tydzień psa. Dobra, parapet ulepszamy. Żeby te obsydianowe gargulce były szybsze. Miał, żebym mógł szybciej zaczynać bitwę. Wiecie co, mogę na tych moku spróbować? Albo nie, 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 dobra, nie atakujemy. Zaczekaj tam bronią tych gremliny, ale nie chcą ze mną walki, ja też z nimi nie chcę, ale z tymi już będzie chętnie bym chciał. Przynajmniej tam jest szansa, że nie będzie tych strzelających, a tych strzelających to ja nie lubię. Bo mogą mi sporo zabrać. Dobra, piję się. Dobry napój przy okazji. Dobra, walczymy. Dobrze, nie było strzelających. A że tylko złoto tutaj nie wziąłem. To jest teleport jakiś. Warto go wziąć. Znaczy warto do niego wejść, a nie wziąć. Mam nadzieję, że teraz się ten dźwięk tutaj nie zepsuje, bo jak się zepsuje, to ja osobiście chyba już rezygnuję. A czemu tej skrzynki nie wziąłem? Jełop jest tym jakiś. Co to za straty?
Nie dojdą. Tylko jak morale im... Dobra, nam się przynajmniej siadły te morale. Sama słowa na mądrość biorę. Jeszcze się do zamku wrócimy, aby ulepszyć tych arcymagów. Żeby tam mocniej nawalały. A tutaj jest coś sensownego. Co to jest? Nawet nie znam polskiej nazwy. Wbijamy się tutaj do... Nie wiem na co to jest, ale wiem, że tam mogą być jakieś zasoby. Dobra, jeszcze dżinów biorę. A tutaj jakiś ten... Nie ma żadnego tego... Ale tu jest coś wartego wzięcia. Nie ma tego żadnego... Zapomniałem tej nazwy. Tam, gdzie są te szkielety, ożywieńce, tam zjawy, tam. Może gdzieś tu jest na mapie. O, to, krypty. Krypty tutaj żadnej nie mam. Tak trochę nie najlepiej. To jest dość łatwy sposób, aby doświadczenie i pieniądze zdobyć. Złoto w sumie. A to też w sumie pieniądz jest. Dobra, jak pokonaliśmy tych zombie. Teraz wrócimy się do zamku i troszeczkę sobie tutaj poulepszam tych jednostek. Teraz nagi. One potrzebują kontratak i to dosyć dobrze. Jedziecie tutaj do tego portalu, wejdziecie, a ty nie wiem, będziesz tam sobie po prostu stacjonował tutaj. W tym... Wiatrak? Nie, to nie wiatrak. Przy tym, dobra, przy tym młynie morskim, czy... Nie no. Przy tym, co daje 1000 złota tygodniowo. I zamek. Może ty nawet ratusza nie mam. Dobra, już podziękuję raczej. Już nawet złoty, już nawet tego... Ratusza nie mam.
Wiesz co? I co, na pewno tych biorę. Na pewno tych... Tak chciałbym ulepszyć. Je zrekrutować. Tych bym chciał ulepszyć. Tych chciałem zrekrutować. No i ta mucha mi tu lata. Jakaś mała muszka mi tu latała. Już jej nie ma. I bardzo dobrze. A ja jeszcze tego nie mam. Ale to kosztuje 1000 złota. Nieskończoną amunicję mogę z tego mieć za 1000 złota. To jest dobra inwestycja. Dobra. Kupujemy i musimy oszczędzać na ratusz. Jedziemy tu z nadzieją, że będzie jakiś zamek. A pewnie nie będzie. No to co powiedziałem. Dobra, mogę spróbować zaatakować. To był mój błąd. No, trochę szybkości mają. Jeśli tego się bałem, jak z nimi walczę, że siądę mi morale i będzie źle. No, mógłbym zaatakować, mógłbym tych... No i bez strat, bardzo dobrze. Tylko dajcie mi już ten ratusz. Chcę ratusz. Czekajcie, w ogóle mam targ? Tak z ciekawości mam targ? Tak, mam. A kiedyś to dobrze ugrałem i było mnie stać na ratusz, a teraz to już mnie nie stać. Ale tych to zaatakuje, chętnie. No. Nieźle. Bez stratami. Dobra, tutaj też bez strat biorę tą magię wody. A ty jeszcze się tam nie ruszyłeś. Jedź tu. A czekajcie, czy... Nie, chyba tutaj się nie da tak wjechać. Przez tą szczelinę. No tak, nie da. No to też se pozwiedzał. Dużo.
Mógłbym pokonać i mamy. I mamy ratusz. Są postępy. Wyraźne, dobra. Lizard ma... Już dużo ludźmi nie chciałbym walczyć, ale z halabardnikami już tak. Nie, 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 nie. To są nieakceptowalne straty. Dobra, tu. Tyk dobi. Znaczy, zastrzelę od razu i tyk dobi. Już piąty poziom ekspercki, i tutaj błagam 50 rozbójników to dobry wynik. O, chcą nas uciec. Ci na pewno będą chcieli z nami walczyć, ci tym bardziej. A ci będą chcieli nas uciec. Ale przyznam, że trochę tego nagrywania brakowało mi. Że z drugiej strony tak generuje no od nowa... Nie. Źle. Dobra, ty już sobie odpoczyły, a ty zaatakuj tych magogów. Zapomnienie, bardzo dobrze. A jak mamy tą magię wody? Mamy podstawową. Czyli to nie zadziała na wszystkich strzelających. A tutaj tego całego nie wyczyściłem, jestem głupi. Chcą uciec? Nie chcą walczyć. Nie doczytałem. Dobra. Tego najgroźniejszego wytniemy. Znaczy spowolnimy, a nie wytniemy. U, dobra, nie straciliśmy, nie straciliśmy. Dobrze, dobrze. Ci chcą z nami walki? Tak, chcą. Jest, mamy krypty, mamy kryptę. Dobra. Teraz tutaj. I Kapitol. Kapitol teraz będzie po tej turze. Kapitol. 4000 złota dziennie i teraz możemy jeszcze dodatkowo dostać. A najlepiej to byłoby zamek dostać. 5 kryształów, dobrze.
Dobra. Rekrutujemy, rekrutujemy. 4 nagi, dobrze, dobrze. Ale chciałbym chętnie strzelających. I dżinów trochę bym chciał. Zaawansowana magia ziemi. Znaczy, ziemi, no. Ognia, ognia. Mogę się wysłowić. A zaraz drugi miesiąc będzie. Krypta, krypta. I tu jest bonus do ataku. Nie, chcą nas uciec i dobrze. Nie chcę z nimi walczyć, powstrzymuję kontrataki, są szybkie. Chociaż i tak bym je pewnie rozjechał. Nie, dobra, tak chcę z nimi walczyć. Zawsze dodatkowy exp. Który się... To warto wziąć. Będę miał sporo ataków wtedy. A ja cały czas tych golemów nie ulepszyłem. W zasadzie nie wiem, po co noszę, bo tylko mi ruch, bo tylko mi tą punktu ruchu mi zabierają. Ale dobra, jak już są, to chociaż je tutaj ulepszę. O, zielony na górze. Tylko, dobra. Gogi, wciąż to lepsze niż plagi. To bierzemy, ale będę miał 0 obrony. Już za 4. No dobra. Wolę mieć trochę obrony. Najlepiej więcej złota bym chciał. Tam jest zielony, jak użyję tutaj wrót wymiarów, to nie będzie najlepiej. Jak ja mogę poziomu trudności? No 80%, tak. Zielony to jest zamek. Jak będzie miał archaniołu, to najgorzej. Zamek. Zamek. Mam nadzieję, że pusty. Widzicie, już w pierwszym odcinku zamek. Podstawowa inteligencja, no dobra, wezmę, ale ja chciałbym powietrza lub ziemi.
Jest, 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 jest. Dawać już tu, dawać mi tu karczmę, już, już, już. Zatem tak. Jedyny sposób, aby się dostać w ogóle jakoś do przeciwników, jest ten portal. A mi się nie chce przeciskać przez te wszystkie szczeliny tam i walczyć z 500 tysiącami, z 500 takich. Mi się jednak nie chce. Gdybym miał spowolnienie, to bym mógł powalczyć, a tak to nie. Znaczy magię ziemi. Magię ziemi na eksperckim. To wtedy bym mógł powalczyć chętnie. Ale bardziej na tej magii ziemi jednak zależy. Że nie będę mógł spowalniać też tych wszystkich wrogów. A, jeszcze tytanów muszę mieć. No tak. Dodatkowy wydatek. Dobra, ale to już od następnej chociaż będzie się bardziej opłacało już teraz to kupić.